O ile mnie pamięć nie zawodzi, a nie powinna, gdyż siedziałem tutaj podczas wszystkich audycji polskich, po raz pierwszy powitały was siarczyste latynoskie rytmy, chociaż nie będą one wcale dominowały podczas audycji. A będzie to nietypowa nasza audycja po raz pierwszy, bowiem tak naprawdę jest to audycja polsko-hiszpańska. Aczkolwiek nie będzie języka hiszpańskiego. Dziś gościmy dwoje artystów zapowiadanych już długo na wszystkich naszych komunikatorach, a poprowadzę ten program ja, czyli jak zawsze Sławek Orwat.
Monika S. Jakubowska.
Gloria Garcia.
Wojciech Gardyga.
O, i tu mi się to bardzo spodobało. Otóż Gloria zrozumiała komunikat w języku polskim. Nie wiem, jak to się stało, dowiemy się o tym później. Wojtku, jako że znam troszeczkę twój życiorys, miałeś swój epizod radiowy w życiu, nawet byłeś redaktorem naczelnym. Po której stronie ci się lepiej tego biurka realizacyjnego siedzi? Czy wolałbyś odpytywać, czy być odpytywanym?
Wiesz co, no trudno powiedzieć. Wydaje mi się, że chyba raczej pytając ma się taki większy komfort, aniżeli odpowiadając.
Aha, czyli jednak
Tak mi się wydaje teraz.
chciałbyś tak, łezka się wokół kręci, jak patrzysz na mnie, że mogę sobie siedzieć tutaj z tej strony i chciałbyś sobie tutaj suwaki, tak, to wszystko jak kiedyś za dawnych lat.
Na pewno. No, przygoda z radiem to jest taka... W ogóle radio i słuchanie tylu gatunków muzyki to jest wielka kraina dźwiękowa.
Gloria, how did you understand my message to introduce yourself?
Well, you point at me because,
That was in Polish.
well, I do not understand any Polish. I don't speak any Polish apart from bigos. <laughs> Okay? That's all I know.
Do you like bigos? Have you ever tested?
Yes, I love Polish food. I love it. Yeah.
Oh.
I do like it, yeah.
I never ask you about the English food. And <laughs> so my question is, have you ever been in Polish broadcast before?
No, first time.
Have you ever in Poland?
No, I haven't, unfortunately.
Oh, Wojtek, we must take Gloria in the future to Poland, because Poland is an absolutely fantastic country.
I know, I've heard it's really good.
Definitely.
It's the first broadcast in two languages. Today we try to speak a little bit in Polish, a little bit in English. Teraz spróbuję coś dla polskich słuchaczy, mianowicie powiedzmy, dlaczego się tu dzisiaj spotkaliśmy. W tle to, co słyszymy, to nie jest przypadkowa muzyka, mianowicie pochodzi ona z płyty The Sensitive Touch, której autorem jest właśnie Wojtek. Wojtek komponował wszystkie utwory z tej płyty, a utwór ten, który teraz słyszymy, nazywa się Late Spring Summer. Będziemy tak...
Evening.
O, Wojtek mnie poprawił. W końcu sam wie lepiej, co tutaj umieścił na tej płycie. Wojtku, spotkaliśmy się tak naprawdę po to, żeby porozmawiać o idei Music for Life, do której dołączyliście i pamiętaj, abyśmy dzisiaj nie powiedzieli dokładnego celu tej idei, tylko tak częściowo, ponieważ jest to pytanie konkursowe. Jak wpadłeś na tą ideę i dlaczego się do niej podłączyłeś?
No, nasza obecność tutaj to nie tylko wydana płyta The Sensitive Touch, która została wydana w maju tego roku, ale również pomoc dla takiego przedsięwzięcia charytatywnego Music for Life, które ma pomagać dzieciom. W gronie tych wszystkich artystów, bo jest ich naprawdę bardzo dużo, mamy zaszczyt uczestniczyć i pozdrawiam cały Music for Life, który być może teraz nas słyszy i no przede wszystkim bardzo prężnie działającą Kasię Czyżewską.
Ja przypomnę, że dziś mamy także nagrodę, którą ufundowało Music for Life za pośrednictwem Wojtka i Glorii. Mianowicie dla jednego słuchacza, którego wylosujemy i mamy już jedną zresztą odpowiedź. Ona jest na Facebooku. Dotyczy pytanie celu. Na jaki cel idą fundusze tej akcji Music for Life? Można to przeczytać na moim blogu, można to przeczytać na wielu adresach internetowych, podejrzewam, więc to nie jest trudne pytanie. Na jaki cel? Szczególnie chodzi o, jest to na pewno cel charytatywny, to nie ukrywamy, ale szczegółowo na jaki cel i zwycięzca zostanie wylosowany, a Wojtek dodatkowo tutaj zrobił jeszcze wielką niespodziankę dla was, mianowicie ta osoba, która wygra ten t-shirt, dodatkowo otrzyma jego płytę, przepiękną płytę, którą słyszycie w tle. I my question to Gloria now, how did you find Wojtek? How did you find Luis? Because his name on the scene is Luis. How did you find it? Where did you meet?
Well, it was in the times of MySpace, when MySpace.com was still famous.
Oh.
<laughs> And then it all switched to Facebook.
So, internet rules. <laughs> Oh.
<laughs> Internet, yes. I think it was that. I think, I don't know if it was that I had found his music or he found my music. And at the time I was looking for producers, and I heard the music that he had, and I liked it, and I thought he's very professional, and he's a sound of with quite a lot of influences that I like. Electronic music, some of Depeche Mode that I love. So I thought, yeah, let's give this a go.
Piszcie odpowiedzi pod lista@polishchart.co.uk, lista@polishchart.co.uk przez SZCZ, a my w tej chwili przenieśmy się w zaczarowany świat Luisa. Let's Talk About Life is the song where is the voice of Gloria.
See my eyes, they carry what I say. I'm trying to understand the dreams in my life. In your eyes, I can sense you're trying to understand yourself. Let's talk about life, what you have become. Let's talk about life, what you got left to do. You only live once. Your dreams, your fears, what you really are. And no one else can live your life. Let's talk about life. Talk to yourself. You will see you've got so much to give. Realize how does it feel knowing yourself? The next step's always in your mind. Let's talk about life, what you have become. Let's talk about life, what you got left to do. You only live once. Your dreams, your fears, what you really are. And no one else can live your life. Let's talk about life. Let's talk about life. You
Ja w międzyczasie staram się update'ować zdjęcia na Facebooku. Wojtku, bardzo cieszę się, że siedzę właśnie teraz obok ciebie, ponieważ ja mam braki żelaza ponoć w organizmie, a ty zajmowałeś się wcześniej metalem. Czy to prawda?
No tak, oczywiście. No, wyrosłem przede wszystkim na takiej muzyce. Dzięki mojemu starszemu rodzeństwu no, zaszczepili we mnie taką miłość do cięższych dźwięków, do takich bardziej żelaznych. <laughs>
Bardziej żelazny. Sławku, co powiesz na temat żelaznych dźwięków?
Ja uwielbiam heavy metal tak naprawdę, bo myślę, że większość chyba chłopców zaczynała swoją edukację muzyczną od dźwięków heavy metalowych, jakieś takie sentymenty, które każdy chłopiec posiadał w młodości. Myślę, że dotknęły też i ciebie, prawda? Czy to wynikało z jakichś uwarunkowań twoich zainteresowań, czy rodzeństwa, czy dlaczego od metalu właśnie zacząłeś ty?
No, wydaje mi się, że no, to był wtedy taki czas, no, pierwszy Jarocin, pierwsze zespoły właśnie hard rockowe, metalowe, TSA, Turbo i kilka innych zapoczątkowały taki no, nawet szał na taką muzykę, a poniekąd to mi się podobało i to bardzo spolubiałem jako dziecko i dlatego zawsze będę wiernym miłośnikiem.
Czy miałeś jakichś swoich ulubionych? Szczególnie artystów, bo tu piszesz w swoim życiorysie takim artystycznym o Slayerze, wręcz o death metalowym Morbid Angel. To były takie dość mocne kapele, nie Iron Maiden, nie te lżejsze, tylko właśnie takie konkretne death metale wręcz. To z czego to wynikało?
To wydaje mi się, że dzięki mojemu starszemu bratu, który nie uważa jakichś tam półproduktów albo kompromisów w muzyce, ja lubi bardzo ciężkie zespoły, no i podążając za jego śladami to również słuchałem tych rzeczy.
Rozumiem, że byłeś i jesteś chyba nadal, bo potrafisz grać perkusistą.
Tak, to jest mój pierwszy instrument.
Zdajesz sobie sprawę, że jesteś już trzecim perkusistą, jakiego gościmy w studio tutaj, bo był już perkusista Zielonych Żabek Tomek Galik, był Sabio Janiak, który jest wprawdzie multiinstrumentalistą, ale od perkusji zaczynał i tak naprawdę jest wykształcony, i ty jesteś trzecim. Co ten instrument ma takiego w sobie, że dużo osób próbuje na tym grać, jednak wciąga? Czy to jest takie bardziej wciągające niż chodzenie po bagnach? <laughs>
<laughs>
Ja znam odpowiedź.
Tak?
Bo facetów zawsze ciągnie do kuchni, a jakby nie było, tak, do garów.
Do garów. No to proszę, tak było?
Być może tak. No może niekoniecznie tutaj bym wiązał z kulinariami ten instrument, chociaż no tak, gary są, ale perkusja przede wszystkim wyzwala to, co siedzi w tobie tak naprawdę. Możesz sobie pozwolić na bardzo dużo, jeżeli chodzi o perkusję. Ja nie mówię wcale, że w innych instrumentach nie, ale perkusja jest to dosyć specyficzny instrument, który wymaga nie tylko jakiejś takiej dyscypliny rytmu, ale również jakiejś tam sprawności manualnej, fizycznej. To wszystko biorąc pod uwagę, to wszystko biorąc do kupy, że tak się brzydko wyrażę, to daje niesamowity taki lot.
Ja tak teraz słucham tych dźwięków pięknych. Słyszycie Państwo te romantyczne, cudowne, ciepłe dźwięki, które Wojtek skomponował i tak spróbuję sobie zderzyć młodego Wojtka, dziesięcioletniego, czy wręcz potem nastoletniego, który siada do garów i po prostu uprawia metalowe łojenie.
<laughs> Tłucze.
I to jest taka fajna w tym momencie no, relacja pomiędzy tymi dźwiękami, jaką musiałeś przejść długą drogę artystyczną, żeby to wszystko gdzieś w swoim muzycznym pojęciu pozmieniać. O tym będziemy mówić zresztą dzisiaj w audycji.
Artystyczne metamorfozy.
Tak. A ja powiem jeszcze dodatkowo, że już są dwie kolejne osoby, które odpowiedziały prawidłowo. Mamy bardzo dużo dzisiaj, widzę, słuchaczy i nasz konkurs jest bardzo popularny.
Świetnie.
A my przejdziemy, Wojtku, do dyskusji z tobą o twojej twórczości troszkę później. Teraz proponuję Gloria Garcia w piosence Breaking Up. I o tej piosence będziemy z Glorią rozmawiać po niej.
Za chwilę.
Tak, a nasza audycja, tak jak przypominam, jest audycją quizową również i czekamy na odpowiedzi na pytania, które dotyczą czego, na jaki cel idą pieniądze Music for Life. Szczegółowo mamy już 3 prawidłowe odpowiedzi i będziemy niedługo losować pod koniec nagrodę. Gloria to zrobi.
How can I run away when I want to stay? But this time.